Jest zalążek. Co do kibiców, to my żeśmy z panem prezesem już byli dzisiaj w innym programie i się tak zastanawialiśmy właśnie, czy to nie byli ci, którzy o 4 rano mieli samolot do Egiptu po prostu, no, czy czartery, że jednak mimo wszystko musieli być na tym Okęciu, ale może nie, no może rzeczywiście przyszli.
Czartery do...
Natomiast o zalążku tak, no zalążek jest, bez dwóch zdań zalążek jest i dlatego, no to zresztą pan prezes wszystko powiedział, no dlatego właśnie koniec końców ten jeden tylko punkt został przyjęty tak bez takiego właśnie jakiegoś wielkiego fermentu. Nikt nie dyskutował o tym, czy Probierz zostaje, czy nie zostaje. Dla wszystkich stało się jasne, że musi zostać, no bo dość tych zmian, wciąż, że reprezentacja Polski w ostatnich tam, już nie pamiętam, 5 latach miała, zdaje się, pięciu selekcjonerów, no może trochę przesadziłem, ale to mniej więcej w te liczby zaczyna iść i jakby wszyscy uznali, że Probierz jest odpowiednim człowiekiem na odpowiednim miejscu. Mi się wydaje, że on to rozegrał, pan trener Probierz rozegrał to bardzo sprytnie, to znaczy poszedł trochę za wołaniem ludu. Wołanie ludu właśnie było po Katarze takie, że nie bójmy się tak strasznie, nie oddawajmy tak strasznie pola, grajmy trochę w piłkę. I trener Probierz tak tę drużynę zestawił, żeby ona te żądania trochę spełniała. Do tego dość fajnie zaczął wypadać w kontaktach z mediami, z kibicami.
Wyluzował mocno.
Już nie mówię o tych powołaniach na polu golfowym, bo to <laughs> akurat było tragiczne, ale mówię bardziej już o tym, co się później działo, kiedy był naprawdę otwarty, wyluzowany, kiedy wpuścił powietrze w tę dość zatęchłą kadrę. I rzeczywiście mam takie wrażenie, że tak naprawdę Michał Probierz jest największym zwycięzcą tego Euro, oprócz Kacpra Urbańskiego.